Bez śniadania, bez wody, bez aparatu, a chciał vloga nagrywać. Więc Grzegorz uratowany na dzisiaj. U nas szykowanie pod siew pszenicy. Pszenica najprawdopodobniej będzie siana mm, po niedzieli, nie wiem dokładnie. Coś słyszałam o wtorku, ale to się zmienia. Do mamy dużo bliżej jak do sklepu, więc poratowałam je bułką, tartą, lecę robić obiad.